Siema wam wszystkim. Dzisiaj wam pokażę moje triki i dookoła świata w większości, które ćwiczyłem przez kilka tygodni, a tak dokładnie miesiąc. A weźmiemy inną piłeczkę, którą mi się lepiej robi. No i zobaczcie, co potrafię. Oj. O, za wysoko trochę. Jeszcze raz spróbujemy. Nie zawsze wychodzi. Większość, większość was to wie. Hm. Coś nie mogę zrobić te żonglerki. No. No nie wychodzi coś. Dzisiaj coś mi nie wychodzi. Dziwnie to. O, wyszło. Tylko nie żonglowałem. Aj. Oj. Szklanka tutaj spadła. To jest przypadek, ale na szczęście nie zbiła się. Jeszcze raz to zrobimy. Dookoła. I jeszcze tu z żonglerki. No, a dzisiaj nie wychodzi niestety. Z kamery tu spadło, ale to nic. Zobaczmy ten trik. Weźmy tak do końca jeszcze. O, wyszedł, widzicie? Ładnie mi wyszedł. Jeszcze jest w tą stronę. Żonglować. To jest już dla mnie ciężej. Ja zrobię, spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy ten. Z tym mam duże problemy. Lekko pożyczyłem. No i jeszcze raz.
Tak, nie, raz, dobrze, nie wychodzi. Jeszcze raz dookoła. Spróbuję jeszcze złapać na nogę. Nie trzyma się. Z tym właśnie. Tak za bardzo tego nie umiem. Napijemy się. Woda mineralna, gazowana.
Nocne chomiki klubów bury. O! <laughs> Miałeś całkiem niezły plan. Tak! Z naciskiem na miałem!
Ajajaj, bardzo blisko było. Właśnie nie mam, nie mam tego, muszę tylko w domu właśnie... O, widzicie? Ładnie mi wyszło. Dobra, teraz jeszcze ten.
Jesteście równe chłopaki. Mógłbym tak z wami harcować w nieskończoność. Nie no, my też byśmy chcieli, ale...
O, wyszło.
Nadal chcemy się przyjaźnić, mam nadzieję.
Dobra, to na dzisiaj koniec. Do widzenia.
Królikowi chodziło o to, że znamy kolegów.
Ćwiczcie swoje triki i wrzucajcie na różne strony. Papa, wystąpi dla Was Artur Alfawicki.
Zamieszkali z tobą.